Cześć przyjaciele! Dziś mówimy o nowym Renault Clio roku modelowego dwa tysiące dwudziestego szóstego, kompaktowym hatchbacku z odświeżonym wyglądem zewnętrznym, nowoczesnym wnętrzem i wydajną technologią Full Hybrid Evolution. Na rok dwa tysiące dwudziesty szósty Renault Clio zostało wyposażone w samodoładowujący układ hybrydowy, pracujący na benzynie i energii elektrycznej, który nie wymaga ładowania z gniazdka. System łączy czterocylindrowy silnik benzynowy o pojemności jeden i osiem litra z dwoma silnikami elektrycznymi oraz innowacyjną, wielotrybową automatyczną skrzynię biegów bez sprzęgła, oferującą do piętnastu kombinacji pracy układu napędowego dla maksymalnej efektywności. Łączna moc wynosi osiemdziesiąt kilowatów lub sto dziewięć koni mechanicznych, a silnik benzynowy charakteryzuje się wysoką sprawnością cieplną, przekraczającą czterdzieści procent. W ruchu miejskim nawet do osiemdziesięciu procent czasu jazdy może odbywać się w trybie elektrycznym, co poprawia komfort i obniża zużycie paliwa. Średnie zużycie paliwa w cyklu W L T P deklarowane jest na poziomie od czterech i jednej dziesiątej litra na sto kilometrów, a całkowity zasięg na pełnym baku może sięgać około dziewięciuset kilometrów. Wersja Full Hybrid Evolution nie jest wersją bazową i obejmuje reflektory Full L E D, automatyczne światła i wycieraczki, szesnastocalowe felgi aluminiowe, automatyczną klimatyzację, system bezkluczykowego uruchamiania silnika, tempomat, tylne czujniki parkowania oraz system multimedialny EasyLink z siedmiocalowym ekranem dotykowym, nawigacją i obsługą Apple CarPlay oraz Android Auto. Wnętrze wyróżnia się odświeżonymi materiałami, cyfrowymi zegarami i lepszą ergonomią, a Renault Clio Full Hybrid Evolution dwa tysiące dwudziesty szósty pozycjonowane jest jako ekonomiczny, nowoczesny i praktyczny samochód do codziennego użytkowania. Dziękujemy za oglądanie, dziękujemy za polubienia, subskrybujcie, jeśli lubicie samochody, i do zobaczenia.